Dzień dobry Państwu, Małgorzata Margas, witam Państwa w programie Kętrzyn Flesz. A oto co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. 70. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, 95. rocznica powstania Policji Państwowej, szanty w Kętrzyńskim Amfiteatrze. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych i sportowych. 1 sierpnia punktualnie o godzinie 17 w całej Polsce zawyły syreny. W ten sposób uczczono 70. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. W Kętrzynie z tej okazji złożono kwiaty pod pomnikiem w hołdzie poległym, pomordowanym i zamęczonym Polakom, obrońcom ojczyzny 1939-1956.
Dzisiaj jesteśmy wszyscy warszawiakami. Dzisiaj jesteśmy wszyscy powstańcami warszawskimi. Tak jak mówiłem, to wielki, piękny przykład zwycięstwa naszej dumy, naszej chwały, naszej wolności, naszej pięknych cech polskich, które później moim zdaniem mogły być dzięki takim postawom jak w Powstaniu Warszawskim, dzięki takim ofiarom, one mogły tworzyć fundament dzisiejszej współczesnej Polski, naszej wolności, naszej solidarności. Bez Powstania Warszawskiego, bez podziemnego państwa polskiego, bez Armii Krajowej, bez tych ofiar, ludzi, którzy życie postawili na pierwszym miejscu, tak jak ojczyznę, nie mogłoby być dzisiaj współczesnej, dumnej Polski.
95. rocznicę powstania Policji Państwowej uczcili funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Kętrzynie. 1 sierpnia w amfiteatrze w obecności przedstawicieli służb mundurowych, lokalnych władz i mieszkańców miasta zasłużonym policjantom wręczono awanse i nagrody. Wydarzeniu towarzyszyły pokazy sprzętu i zabawy dla dzieci. W imprezie wzięli również udział funkcjonariusze m.in. z Litwy, Ukrainy i Węgier.
95. rocznica powołania policji, no i spora grupa policjantów wyróżnionych z okazji tegorocznego święta policji. Spora grupa odznaczonych, awansowanych na wyższe stopnie. Jest to ukoronowanie, uwieńczenie, myślę, niezłej pracy moich podwładnych.
Piosenki żeglarskie i szanty zabrzmiały 3 sierpnia w Kętrzyńskim Amfiteatrze. Na scenie wystąpiła kętrzyńska grupa Perła i Repy oraz mrągowski Szybki Montaż.
Już dzisiaj o godzinie 21 w Amfiteatrze w ramach Mazurskiego Kina Plenerowego będzie można obejrzeć film akcji Niezniszczalni 2. 9 sierpnia o godzinie 18 odbędzie się Disco Polo Party Show. Na scenie wystąpią zespoły Focus, Fantastic Boys oraz Junior. Tanecznych dźwięków nie zabraknie też 10 sierpnia o godzinie 18. Będzie można wtedy posłuchać popularnych coverów w wykonaniu zespołu Magnes. Koncertowi towarzyszyć będą pokazy kulturystów. Wstęp na wszystkie imprezy jest bezpłatny. 23 sierpnia w Kętrzyńskim Amfiteatrze o godzinie 19 wystąpi Kamil Bednarek oraz zespoły Ragafaja i Ukryta Strona Miasta. Bilety w cenie 20 zł można nabyć w kasie Kina Gwiazda codziennie w godzinach 14-21. W dniu imprezy wstęp 30 zł. 29 sierpnia w Kętrzyńskim Amfiteatrze o godzinie 20 wystąpi Don Wasyl i Gwiazdy Muzyki Cygańskiej. Bilety w cenie 10 zł można nabyć codziennie w kasie Kina Gwiazda w godzinach 14-21. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w Kinie Gwiazda. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak Tarzan Król Dżungli, Strażnicy Galaktyki czy Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął. Szczegółowe informacje o cenach biletów i seansach można znaleźć na stronie internetowej kina. 10 sierpnia o godzinie 10 na terenie kompleksu rekreacyjno-sportowego Kętrzynianka w ramach drugich Mistrzostw Kętrzyna w piłce siatkowej odbędą się rozgrywki par mieszanych. Również 10 sierpnia o godzinie 16 na stadionie przy ulicy Bydgoskiej w ramach rozgrywek czwartej Ligi Piłki Nożnej Granica Kętrzyn zmierzy się z drużyną GKS LZS Wikielec. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Następne wydanie Kętrzyn Flesz wyjątkowo w czwartek, 14 sierpnia. Małgorzata Margas, dziękuję serdecznie za uwagę.